Seniorzy z Jaworznickiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku wystartowali w Międzynarodowym Letnim Festiwalu Sportowym w ukraińskim Łucku.
Polskę, nasze Jaworzno, no i nasz Uniwersytet Trzeciego Wieku. Ja brałam pierwszy raz udział w takich międzynarodowych zmaganiach.
Pośród reprezentacji Uniwersytetów Trzeciego Wieku z Gruzji, Słowacji, Turcji i Ukrainy Polskę reprezentowało 57 seniorów. Jak wrażenia z wyjazdu? Bardzo dobrze.
Bardzo fajni ludzie, naprawdę bardzo miłe przywitanie. No, ja byłam zachwycona.
Reprezentanci Jaworzna brali udział w konkurencjach jazdy na rowerze przełajowym, biegu na 60 metrów, strzelaniu z broni długiej, darcie oraz drużynowo w kręglach. Co ważne, w każdej z konkurencji zajmowali czołowe miejsca.
Bieg na 60 metrów, czas 14,7 sekundy.
Brałam udział w jeździe na rowerze. Dystans był około kilometra, a wynik był 4 minuty. Tylko to była przełajówka taka trochę po schodach z góry, trochę w dół. No i dosyć fajnie to poszło.
Jaworznickim seniorom gratulujemy i czekamy na kolejne sukcesy.